To jak, zadowoleni jesteśmy w finale Igrzysk Olimpijskich, rany boskie, przyznać się, komu pikawa nawalała tak, że trzeba było dzwonić po karetkę, albo przynajmniej się nad tym zastanawialiście, bo to był absolutnie szalony mecz naszych siatkarzy. 3-2, wyrywamy po prostu ten finał Igrzysk Olimpijskich po 48 latach Amerykanom. Amerykanom, którzy przegrali z nami pierwszego seta, ale drugiego i trzeciego grali o niebo lepiej niż my i mało tego, w tym czwartym secie działy się rzeczy bardzo złe dla naszego zespołu, bo wypadł Paweł Zatorski, który dostał mocnej kontuzji barku po zderzeniu z Marcinem Januszem. Dostał blokadę, bardzo źle to na początku wyglądało, długa przerwa w grze, wrócił do gry, ale widać było grymas bólu, widać było, że nie gra na 100%. Po chwili Marcin Janusz schodzi z boiska i nie wchodzi już na boisko, zajmuje jego miejsce oczywiście drugi nasz rozgrywający Grzegorz Łomacz. I wszystko się zaczęło sypać. Przegrywaliśmy 23-20 i my, słuchajcie, tego seta wyciągnęliśmy. Kapitalny Leon. Tutaj wielki hołd dla Leona, który po prostu dzisiejszą grą trzymał naszą drużynę w ataku. Potem naprawdę uruchomiły się instynkty naszych fantastycznych zawodników. Kapitalny Fornal, który po prostu robił kapitalną atmosferkę w tej drużynie. Było widać, że on tam wszystkich trzyma mocno za przysłowiowe jaja i chce wygrać ten mecz za wszelką cenę. Cały czas po każdej akcji patrzył w oczy Amerykanom. Było blisko czerwonej kartki, całe szczęście Tomek się w porę opanował, ale ta przemowa, której udzielił właśnie w przerwie jednej z akcji, wydaje mi się, że będzie wiralem. No i nasz kapitan Bartosz Kurek, który po prostu było widać, że jest bardzo zmęczony i że ten mecz nie idzie po jego myśli, szczególnie w pierwszym, w drugim i w trzecim secie, ale potem, słuchajcie, jak odpalił te armaty w końcówce tego czwartego seta, jak potem w tiebreaku znowu wziął ten zespół do góry i wszyscy zagraliśmy kapitalne zawody, kapitalna drużyna po prostu to jest. I kto by nie wchodził, kto by się nie zmieniał i kto by nie był w tej drużynie, czy to Kuchuber, Kochanowski, Grzesio Łomacz, przecież kapitalna zmiana, Bartosz Kurek, oczywiście Paweł Zatorski grający drugą połowę meczu praktycznie z blokadą barku i bronił, i padał na ziemię i cały czas walczył. Tomek Fornal, ta nasza zadziora. No naprawdę, słuchajcie, chłopaki zrobili coś nieprawdopodobnego i wydaje mi się, że po tym meczu, po takich nieprawdopodobnych emocjach, wydaje mi się, że to złoto to już powinno być teraz dla naszego zespołu przyznane, bo ten mecz miał w sobie wszystko. Nieprawdopodobna dramaturgia, nieprawdopodobny charakter i tak jak powiedział to Bartosz Kurek na koniec, przysłuchajcie się, bo wydaje mi się, że to nie są puste frazesy, tylko mowa gościa, który w sporcie osiągnął wszystko.
W głowie coś, co można powiedzieć, czy to jest pustka w tym momencie i tutaj brak słów?
Żeby się nigdy nie poddawać. I to nie jest taki wyświechtany frazes, tylko żeby naprawdę się nigdy nie poddawać, szczególnie jak nie idzie coś po twojej myśli, jak nie idzie na boisku, nie idzie w życiu, żeby się nie poddawać, żeby próbować dalej i nie bać się tego, że się poniesie porażkę po raz kolejny.
Dzisiaj zrobiliśmy nieprawdopodobną rzecz, niemożliwą. To, co się wydarzyło w czwartym secie, to było niemożliwe. Po prostu jakbyśmy zdecydowali, że dzisiaj nie przegramy i tak się wydarzyło.
Także nigdy się nie poddawajmy, słuchajcie, jedziemy po to złoto, słuchajcie, czekamy na to, kto będzie naszym rywalem. Albo Francja, albo Włosi. Wiadomo, wolałbym Francję, chociaż ściany trochę pomagają gospodarzom. Może tych Włochów pykniemy, słuchajcie, tym razem, bo wiemy, że w grupie z nimi przegraliśmy. To jest nieważne. Ważne jest to, że ci goście znowu zdobyli nasze serca i naprawdę widać, że to jest po prostu drużyna nieprawdopodobnych walczaków i no, oni się nigdy nie poddają. Mecz przegrany, wygraliśmy to jeszcze taki w półfinale Igrzysk Olimpijskich po 48 latach znowu znajdujemy się w finale i to może to będzie ostatni mecz niektórych z tych facetów. Być może to będzie ostatni mecz pożegnalny legendy, absolutnej legendy siatkówki w Polsce, Bartosza Kurka w naszej reprezentacji. Ostatni mecz, finał Igrzysk Olimpijskich. Wszystko sobie ładnie to połączmy. Ja się z wami żegnam, słuchajcie. Łapy do góry. Elo.